Dzień dobry. Hmm. Chciałem Państwu dzisiaj przedstawić taki temat Global Load Balancer w sieci Onetu. Hmm. Temat jest y, krótki, długi. Myślę, że zajmie nam to około dwudziestu minut, nie więcej. A potem, jeżeli Państwo będą chcieli, to możemy na ten temat porozmawiać. Od czego, o czym tak naprawdę chciałbym dzisiaj porozmawiać? O potrzebie, jaką mieliśmy, pomysł, jak to zrealizow-, jak to chcieliśmy zrealizować, implementacji, problemach, czyli jak to się sprawdza w trudnych sytuacjach oraz o wnioskach, a to wszystko w naszej żółtej kropce. Takie pierwsze słowo wprowadzenia o modułach. Czy nie wiem, czy Państwo są zaznajomieni z naszą, tak, tak, tak jakby z naszą architekturą sieciową. Była ona tu przedstawiana kiedyś na P L N O G-u, nie przeze mnie, tylko przez moich kolegów. Ale dobrze by było, żeby Państwo wiedzieli, co to jest. Od strony sieciowej to powiedzmy to jest wyspa taka sobie L trzy, gdzie minimalizujemy tak jak gdyby problemy ze spanning tree. I tak naprawdę cztery lata temu to można powiedzieć, że taki moduł to u nas wyglądało mniej więcej dwie trzy szafy sprzętu. Obecnie jest to od sześciu do czternastu szaf przy wykorzystaniu urządzeń, które eliminują praktycznie całkowicie spanning tree z sieci. Od strony biznesowej moduł to jest po prostu kawałek infrastruktury I T, który podaje jakąś usługę. Czy to jest Zumi, czy to jest Onet Mobile, czy to jest strona główna, czy to jest Sympatia, V O D. To po prostu jest jakaś usługa i to po prostu nazywamy modułem. Jaką mieliśmy potrzebę? A mianowicie mieliśmy dwa data center. Budowaliśmy dw-, dwa razy usługę w dwóch lokalizacjach i tak naprawdę pracowały one w trybie Active Backup z przełączaniem w D N S-ie, ze wszystkimi tego skutkami. I mieliśmy coś w głowie, że nam brakuje. Brakuje nam taki czegoś, który, czegoś, co by nam poprawiło po prostu e, wykorzystanie tego sprzętu, ale nie mieliśmy takiego impulsu, żeby to zmienić. I tutaj jest przedstawiony przykładowy rysunek, jak, jak to mniej więcej wyglądało, że mm, są dwa centra danych z różnymi prefiksami adresowymi. E, mamy sieć korową, brzegową, peeringi, no i requesty użytkowników przychodzą do jednej serwerowni, wychodzą z powrotem, tam zgodnie z naszymi politykami B G P-owymi i przełączenie po prostu musi się odbyć w D N S-ie. I tak naprawdę dostaliśmy nowy, nowy cel, a mianowicie lepiej, żeby wykorzystać infrastrukturę, że mamy pracować w trybie active-active z, z dwóch lub więcej serwerowni. Dodatkowo usługa może zostać zbudowana w Amazonie. A na to wszystko, że przełączanie ma być automatyczne. Taki dostaliśmy po prostu cel. I jedna rzecz była jeszcze w tym bardzo ważna, a mianowicie człowiek od architektury portalu przyszedł do nas i powiedział nam jedną rzecz. Mamy clouda prywatnego w jednej serwerowni. Nie będziemy go mieć w drugiej. Będzie on w Amazonie. I musimy umieć z niego korzystać. I tak naprawdę e, dostaliśmy zadanie i ten człowiek nam powiedział, pomyślcie sobie przez tydzień, przyjdziemy za tydzień, porozmawiamy na ten temat, jakbyśmy to mogli zrealizować. Więc wyszliśmy od tego tak, że może zacznijmy, co będzie nam potrzebne. Potrzebne nam na pewno będzie, będzie protokół routingu, żeby to jakoś zgrabnie routery informować. Najprawdopodobniej nowa, nowa pula adresowa, z, z którą będziemy, z którą, z której będziemy rozgłaszać nasze usługi. Zmiany w politykach B G P-owych, bo na pewno będziemy coś chcieli zmienić. I sama usługa load balancingu. Jeżeli load balancing w trybie active-active, to potrzebujemy testowania usługi. I tak naprawdę jeszcze jeden do, do, doszedł do tego elementu, a mianowicie Content Delivery Network. Mieliśmy pewną obawę, chodziło nam tak naprawdę o user experience, y, serwowania na przykład strony głównej z Amazona, że łącza niestety naszych użytkowników w Polsce nie będą tak dobre, jak łącza do nas. I strona będzie się wolniej ładować, będzie to dłuższy czas oczekiwania i użytkownicy będą mieli po prostu no, gorszy user experience i będą narzekać, że on się znowu wolniej ładuje. I tak naprawdę reasumując z, te, z tego pomysłu, wyszło nam, że potrzebujemy dwa rodzaje serwerów czy usług, które będą nam realizować Global Load Balancer. To będzie sam Load Balancer i będzie Global, myśmy to nazwali Global Cache.
I tak naprawdę y, zobaczmy, czy ten pomysł, który mieliśmy, wystarcza do zaimplementowania Global, Global Load Balancera. Ten sam przykład z drobno, z drobną zmianą, a mianowicie y, postanowiliśmy zrobić adresację anycastową, czyli one to the nearest. Y, jeden prefiks w dwóch lokalizacjach rozgłaszany do B G P y, też z dwóch lokalizacji. Dodatkowo w przypadku splitu B G P-owego dalej rozgłaszamy z dwóch lokalizacji ten sam prefiks. Przychodzi request użytkownika, odpowiadamy na niego zgodnie z naszymi politykami. Może, i tutaj, co jest najważniejsze, może wystąpić asymetria ruchu, bo wyjście ruchu zależy od naszych polityk B G P-owych, które też wcześniej gdzieś omawialiśmy na P L N O G-u. I tutaj właśnie na, na przykład w przypadku nastąpienia splitu B G P-owego dalej rozgłaszamy ten sam prefiks do internetu z dwóch lokalizacji. Jesteśmy w stanie serwować content. Jak zaimplementowaliśmy te dwa rodzaje serwerów? Pierwszy to jest Load Balancer Global, a drugi to jest G cache. Zostały one podłączone bezpośrednio do sieci brzegowej, czyli jak najbliżej wyjścia. I teraz e, Load Balancer został podłączony do, bezpośrednio do sieci brzegowej. Routery wykorzystują equal cost multipath na routerach do rozrzucania ruchu między maszyny, a żeby to w ogóle nastąpiło, to G L B X-y muszą e, rozmawiać, raczej rozmawiają po B G P z, z siecią brzegową. Rozgłaszają prefiksy slash trzydzieści dwa, czyli z najdłuższą maską. Routery bezpośrednio wiedzą, że mają, mają bezpośrednio prefiks przy sobie, więc one ściągają na przykład stronę główną do siebie. I teraz taki G L B X wpina usługi, które się znajdują głęboko poza siecią, poniżej sieci korowej, wpina y, reale. Wpina reale w dwóch serwerowniach. Z prostego bardzo powodu. Klastry w serwerowniach są nierówne i musi nastąpać, następywać równoważenie obciążenia. W związku z tym ruch jest rozrzucany między serwerownie i normalnie wychodzi zgodnie z politykami B G P-owymi do góry. W ten sposób obsługujemy dziewięćdziesiąt dziewięć procent ruchu naszy, naszych użytkowników.
jeden procent ruchu jest obsługiwany przez Global Cache, które dodatkowo są podpięte pod Global Load Balancery. Rozgłasz I te Global Load Balancery tak samo mają obsługę, raczej Global Cache mają obsługę tego samego prefiksu. Jak to wygląda? Przychodzi request do Global Load Balancera, ten je-, ten, załóżmy, że to jest ten jeden procent, trafia on na Global Cache'a. Global Cache może podciągnąć content z określonej usługi lokalnie w naszej serwerowni, jeżeli jest dostępna, ale tak samo może podciągnąć content z Amazona. I ruch jest serwowany bezpośrednio z Global Cache'a do użytkowników. Taki Global Cache to jest serwer Dellowy, I B M-a, H P, Fujitsu Siemens, obo-, obojętnie jaki, ważne, żeby miał dużo pamięci RAM i do, bardzo szybkie, no i dziesięciogigabitowe karty ethernetowe. Taka z ciekawostek to yy, spool takiego proxy cache'a jest trzymany w ramie, więc po restarcie on jest tak de, de facto pusty i czas napełnienia cache'a kopią z innego serwera, załóżmy spoola stuczterdziestoczterogigowego, trwa około dwóch minut. Więc po dwóch minutach serwer po restarcie jest gotowy do serwowania już kontentu użytkowników. sto dziewięćdziesiąt dwa. Spool wynosi sto czterdzieści cztery. Z drugi, druga ciekawostka. Obecnie tych serwerów cache'ujących jest sześć. Jeden jest w stanie uciągnąć stronę główną naszego portalu, czyli ciągnie wszystkich użytkowników naraz. Jest to, zrobiliśmy to po prostu po tuningu wartości sysctl-owych odnośnie T C P. I tu jest takie krótkie podsumowanie, że wykorzystujemy adresację anycastową, dziesięć serwerów, po pięć na każdą lokalizację, dwa to są load balancery, trzy to są global cache. I pod spodem są informacje tak, takie, które są użyteczne, powiedzmy, że to, jak, jak to wygląda, że są podłączone, że, że rozgłaszają prefiksy, że występuje E C M P. Jak taka architektura zachowuje się w przypadku problemów? A mianowicie jest taka sytuacja na przykład, że ruch przychodzi do nas, do, do naszej infrastruktury i trafia na G-cache. Pozostałe dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest obsługiwanych normalnie na usługach, na modułach usługowych. I na przykład w przypadku, gdy usługi przestają działać, Global Load Balancer kieruje da-, w, w obecnej chwili jeszcze kieruje dalej ruch na pozostałe moduły albo na, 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 na serwery G-Cache. Gdy na przykład są problemy ze wszystkimi usługami pod spodem albo na przykład z jedną usługą w dwóch serwerowniach, sto procent ruchu automatycznie przepina się na y, Global Cache. Jest to doda-, tak jakby dodatkowy parasol dla naszych usług pod spodem i użytkownik praktycznie nie widzi różnicy. Oczywiście ten proxy cache ma timeout pięciominutowy, o ile dobrze pamiętam, i po pięciu minutach serwuje stale'a. To znaczy, że serwuje tak jakby ostatnią dobrą stronę, na przykład główną, o której wie. Dodatkowo jest możliw-, podciągania możliwość z Amazona no, nowej wersji strony głównej. Amazon jest tak przygotowany, że potrafi być backendem dla naszych global cache'y, a potrafi też być frontendem. To znaczy nie ma automatycznego przełączenia. Robi, robimy to poprzez zmianę w D N S-ie, a mianowicie, gdy mamy problemy z, z jakąś częścią naszej infrastruktury, niekonie-, niekoniecznie musi to być problem z całą infrastrukturą I T. Powiedzmy, że nie jesteśmy w stanie serwować strony głównej przez glo-, przez uszkodzenie Global Load Balancera, Global Cache'a, peeringów, czegokolwiek. Poprzez zmianę w D N S-ie jesteśmy w stanie serwować content strony głównej z Amazona. Jest tam przygotowana infrastruktura, która po prostu to zacznie podawać. Problem jest tylko w tym, że ona musi wstać. Jest to dość długi czas. Myślę, że do dwudziestu do trzydziestu minut. Wnioski, jakie można by wysnuć na podstawie tego, co zrobiliśmy. Usługi w różnych lokalizacjach działają w trybie Active-Active. Usługa może znajdować się w Amazonie. Mamy automatyczne przełączanie się między lokalizacjami. Jest Global Cache, który nas osłania. Występ-, możemy równoważyć obciążenie klastrów i mamy ciągły monitoring, monitoring backendu. Jest to bardzo fajne od strony y, takiego działania. Bardzo fajnie to działa. Minusy. Asymetria ruchu wyjściowego. Utrudnia to analizę. Naprawdę. Utrudnia i to bardzo. Nie, nie jesteśmy w stanie w moment, niektórych momentach po prostu złapać czegoś T C P dumpem na jakimś serwerze. Po prostu się nie da, bo jest tylko jedna, na przykład jedna strona komunikacji, druga, drugiej nie ma. Problematyczny jest L V S w trybie tunelującym. Jest to problematyczna implementacja, mianowicie z tego względu, że następuje nałożenie kolejnego nagłówka I P na pakiety.
klientów. I tutaj jest pewien rodzaju problem, bo albo sieć musi świadczyć usługę większego M T U, albo trzeba tuningować T C P i message, message segment size na serwerach serwujących content do użytkownika. I tutaj jest kolejny problem, a mianowicie e, niestety operatorzy I S P blokują e, I C M P e, unreachable z flagą defragmentation needed. Niestety. Na pewno to wpływa na e, user experience nas, naszych użytkowników. Staramy się oszacować w obecnej e, chwili, ile to jest i według nas to jest około od jednego do dwóch procent użytkowników mogą mieć z tym problemy. Więc jeżeli zauważycie jakieś problemy, zgłoście nam, bardzo chętnie zobaczymy, czy, czy, czy to jest ten problem, czy to jest coś innego. I na pewno minusem jest global, y, przy serwerach Global Cache'a spool w ramie. W przypadku y, uszkodzenia się sześciu serwerów nie, nie mamy napełnionego cache'a. I to jest problematyczne, bo nie, musimy go wtedy napełnić, a to na pewno będzie bolało backend. Ja dziękuję bardzo za prezentację. Jeżeli mają Państwo pytania, chętnie odpowiem. Mhm.
A co jeżeli strona jest spersonalizowana? To znaczy w prawym górnym rogu ma witaj Jan Kowalski i co wtedy cache powie?
E, Cache, co powie? A mianowicie jest metoda cache'owania per użytkownik. To się nazywa per U B I. I tak naprawdę jesteśmy w stanie scache'ować informacje o użytkowniku na pięć minut personalnie. Nie jest to żaden problem dla Nginxa.
Ale w, jeżeli sto tysięcy użytkowników się przewinie przez tego cache'a, to sto tysięcy kopii tej samej strony będzie w cache'u?
Tak. Dokładnie tak. Nie, nie wszystkie. Niestety to nie jest dla wszystkich usług. Poczta jest bardzo specyficznym e, usługą, a to jest generalnie tylko i wyłącznie dla usług, raczej dla no, stron internetowych, webowych zrobione. Dla poczty jest to Global Load Balancer jest już bardzo, o wiele trudniejszym zagadnieniem. Wykonanie czegoś takiego. Tam już tam wchodzi se, se, stan sesji w grę, wchodzi storage, na którym są trzymane maile. Tam w ogóle już ciężko jest coś takiego zrobić.
Yy, nie. Jest, przez te cache przechodzi frontend woda. Jest osobna farma streamingowa do C D N A. Jest tak samo ona w dwóch lokalizacjach. Jest ona load balansowana w ogóle w inny sposób. Mamy coś takiego jak service router H T T P, który na podstawie adresów źródłowych klienta decyduje, na którą farmę nale-, należy rozrzucić ruch kliencki i w zależności jeszcze od, od obciążenia maszyny może być decyzja i po U R L-u. Jest to o wiele bardziej skomplikowany mechanizm. Jest to nas, nasz własny mechanizm, który został przez nas napisany. Jest on bardzo wydajny też. Też dlatego też na jednym ze slajdów tam było napisane Content Delivery Network i tam był service router H T T P. Też był brany pod uwagę, czy byśmy przez niego nie mogli przechodzić. Była też prezentacja na P L N O G-u na temat y, wideo. Nie pamiętam, czy, nie wiem, czy nie dwa lata temu. I tam też była omawiany był właśnie service router. Jak on działa. Jeszcze jakieś pytania?
To.
Do internetu nie jest propagowana informacja tych jakby slash trzydzieści dwa. Do internetu jest propago-, są propagowane, jest, propagowa-, jest propagowany prefiks slash dwadzieścia cztery. Dlatego yy, dla, ta informacja tylko jest potrzebna sieci brzegowej, żeby wiedziała, gdzie ma skierować po prostu yy, tak jakby ruch klienta. To ja w takim bądź razie dziękuję bardzo za prezentację.